Chociaż oglądalność ceremonii ich wręczenia od paru lat notuje raczej tendencję zniżkową, to Oscary wciąż pozostają najbardziej rozpoznawalną nagrodą branży filmowej i budzą wiele emocji. Na samą statuetkę zaś ostrzy sobie zęby wielu ludzi kina. Dziś o znakomitych aktorach, którym jeszcze nie udało się je zgarnąć. To jest kanał Dziesiąta Muza, zapraszam do oglądania. Wielu aktorów pewnie marzy o takim debiucie, jakim uraczył nas Edward Norton. Pierwsza rola w dorobku i już nominacja do Oskara. Dalej było już tylko lepiej. W 2 lata od debiutu Norton dostaje kolejną nominację, tym razem za występ pierwszoplanowy w Więźniu Nienawiści. Bierze udział w dziś już kultowym Podziemnym Kręgu i zalicza rolę u wyśmienitych uznanych na całym świecie reżyserów jak Wes Anderson czy Alejandro González Iñárritu. Łącznie nominowany był 3 razy. W 1996 za rolę drugoplanową w Lęku Pierwotnym, w 1998 za Więźnia Nienawiści i w 2014 ponownie za rolę drugoplanową w filmie Birdman. Czemu jednak żadnej z nominacji nie przekuł na statuetkę? Cóż, wydaje mi się, że po prostu nie miał szczęścia. W 1998 trafił na Roberto Benigniego i jego Życie jest piękne, więc raczej nie miał z czym rywalizować. Zaś w 2014 słusznie musiał uznać wyższość J.K. Simmonsa i jego niepowtarzalnej roli w Whiplash. Paradoksalnie, chyba najbliżej wygranej był za pierwszym razem, wtedy jednak na jego niekorzyść zadziałał fakt, iż był debiutantem. Pozostaje mi jedynie trzymać kciuki, aby sytuacja ta zmieniła się w przyszłości i może jeszcze, żeby Norton częściej grywał w filmach, gdyż w ostatniej dekadzie wystąpił tylko w 8 produkcjach. Przypadek podobny do poprzedniego. Utalentowany aktor, cieszący się uznaniem, mogący pochwalić się rolą w kultowej produkcji, jaką bez wątpienia jest Donnie Darko. Ponadto mający na koncie współpracę ze świetnymi reżyserami, jak na przykład David Fincher czy Denis Villeneuve. A mimo tego wszystkiego nie posiadający Oscara. Nominowany był tylko raz w 2006 roku za rolę drugoplanową w gejowskim melodramacie Tajemnice Brokeback Mountain. Stawka w tej kategorii była wtedy wyrównana i przegrana Jake'a nie była specjalnie rozczarowująca. Mimo jedynie jednej nominacji ma jednak na koncie kilka występów godnych Oscara, by wspomnieć chociażby takie role jak ta w Do utraty sił, czy absolutnie fenomenalny występ w Wolnym Strzelcu.
Zdecydowanie nie można mu odmówić wszechstronności, gdyż sprawdza się zarówno w blockbusterach, jak i w kameralnych produkcjach, tu i tu tworząc zapadające w pamięć charaktery. Jake na chwilę obecną ma 40 lat, co w tym zawodzie stanowi wciąż młody wiek, a biorąc pod uwagę częstotliwość pojawiania się filmów z jego udziałem, Oscar to tylko kwestia czasu.
Excuse me, sir? I'm looking for a job.
Jeszcze jeden 40-latek w zestawieniu, ale na tym podobieństwa z poprzednim miejscem się nie kończą. Ryan Gosling, podobnie jak poprzednik, ma w swoim dorobku występ w filmie kultowym, bo chyba za taki można już uznać Drive Nicolasa Windinga Refna. Jemu również zdarzyło się zagrać u Denisa Villeneuve'a i on także nie otrzymał jeszcze Oscara. Nominacje za to dostał dwie. W 2007 za rolę pierwszoplanową w Szkolnym Chwycie, przegrał wtedy jednak z Forestem Whitakerem, który został nagrodzony za Ostatniego Króla Szkocji. Swoją drogą był to mocno obsadzony rok i Ryan raczej nie miał szans w starciu ze swoimi rywalami, którymi poza wygranym byli Leonardo DiCaprio, Will Smith i Peter O'Toole. Dekadę później, w 2017, otrzymał swoją drugą nominację, raz jeszcze za rolę pierwszoplanową w filmie La La Land. Ponownie trafił na mocno obsadzoną kategorię, słusznie jednak statuetkę otrzymał Casey Affleck. Sam Ryan jednak, co by o nim nie mówić, poza paroma luźniejszymi występami w swoim dorobku, raczej uważnie dobiera rolę. Współpracę z Nicolasem Windingem Refnem, melodramaty jak Pamiętnik czy Blue Valentine, a także dwa ostatnie jego filmy, czyli Blade Runner 2049 i Pierwszy Człowiek, to przykłady wielkiego talentu i kunsztu aktorskiego. I na koniec jeszcze jedno podobieństwo z wcześniejszymi miejscami, czyli kwestia otrzymania Oscara. Tutaj pytanie brzmi nie czy, a kiedy.
She is in your face for 20 minutes. If it's not bothering you, we got a bigger problem.
Niestety, Johnny Depp na dzień dzisiejszy pozostaje w Hollywood aktorem wyklętym i raczej nie może liczyć na wiele propozycji. Jednak tym razem nie o jego problemach. Dał się poznać szerszej publice za sprawą nietuzinkowych ról u Tima Burtona, ale jego najbardziej rozpoznawalnym wcieleniem wciąż pozostaje kapitan Jack Sparrow, główny bohater serii Piraci z Karaibów. Na początku kariery wcielał się w zróżnicowane postacie, by z czasem stać się specjalistą od odgrywania dziwaków i odszczepieńców. Trzeba przyznać, iż w późniejszym etapie swojej drogi nieco zatracił się w tym trendzie i można było zauważyć sporą dozę powtarzalności w wielu jego skrytych pod tonami charakteryzacji rolach. Ponadto wielu zarzucało mu, iż tak naprawdę po raz kolejny w innym filmie odgrywa Jacka Sparrowa, z czym do końca nie mogę się zgodzić, aczkolwiek pierwiastek tej postaci był zauważalny.
Na koncie ma 3 Oscarowe nominacje, wszystkie za role pierwszoplanowe i wszystkie skończone, jak się domyślacie, porażką. Pierwsza z nich padła w 2004 za Piratów z Karaibów i Klątwę Czarnej Perły. Następna rok później za Marzyciela, na kolejną zaś przyszło mu poczekać 3 lata do 2008 roku, kiedy to dostał nominację za Sweeney Todda demonicznego Golibrodę z Fleet Street. Czemu zatem mimo trzech okazji nie udało mu się zdobyć Złotego Rycerza? Odpowiedź wydaje się prosta. Najzwyczajniej w świecie w danych latach otrzymywaliśmy lepsze role. Johnny Depp musiał kolejno uznać wyższość Seana Penna w Rzece Tajemnic, Jamie'ego Foxxa w Reju i Daniela Day-Lewisa w Aż poleje się krew. Kto oglądał wszystkie wymienione filmy, z pewnością nie ma wątpliwości co do werdyktów. Johnny'emu Deppowi udało się stworzyć wiele niezapomnianych wcieleń, jak chociażby niewspomniany jeszcze przeze mnie Donnie Brasco czy Edward Nożycoręki. Znając jednak obecną sytuację polityczną w świecie filmowym Stanów Zjednoczonych, nie wróżę mu rychłego powrotu na ekrany, a tym bardziej złotej statuetki. Chciałbym jednak się w tej kwestii mylić.
Aye, Captain. Aye, Captain. Do you now?
Ciekawy przypadek. Dziś, kojarzony głównie za sprawą roli Ironmana, mógłby posłużyć wielu ludziom za przykład, jak wychodzić z nałogów i odbudowywać swoją pozycję. Wszakże aktor ten występował na ekranie już w latach 80., szczyt swojej kariery osiągając w kolejnej dekadzie. Będąc jednak uzależnionym od narkotyków, uchodząc za jednego z najgorszych aktorów do współpracy, powoli staczał się na dno. Ponownie na sam szczyt pomogło wrócić mu wcielenie się w przywoływanego już przeze mnie Herosa. Downey Jr. wydaje się wręcz stworzonym do tej roli i choć są to znakomite występy w wielu filmach ze stajni Marvela, aktor ten ma również na koncie inne, godne uwagi występy. Grywał u takich reżyserów jak David Fincher i Richard Linklater. Dał się poznać jako zabawny i charyzmatyczny Sherlock Holmes, sprawdzał się zarówno w komediach, jak i w cięższym repertuarze. Póki co otrzymał dwie nominacje do Oscara. Odpowiednio w 1993 za tytułową rolę w filmie Chaplin oraz w 2009 za mocno satyryczny występ w Jajach w Tropikach. Za pierwszym razem przegrał z niepowtarzalnym Alem Pacino, który otrzymał statuetkę za Zapach kobiety. 18 lat później prawdopodobnie nawet nie myślał o wygranej, gdyż przyszło mu się mierzyć z Heathem Ledgerem i jego ikonicznym już wcieleniem Jokera. Pozostaje mi jedynie cieszyć się, iż Iron Man został w uniwersum Marvela uśmiercony, a Tony, oj, przepraszam, a Robert Downey Jr. będzie mógł poświęcić się innym rolom, chociażby takim jak ta w filmie Sędzia.
What do you mean, you people?
Prawdopodobnie słysząc frazę mistrz drugiego planu, to właśnie jego twarz pojawia się wam przed oczami. Twarz, dodajmy, niecodzienna, bo patrząc na Steve'a Buscemiego można dojść do wniosku, że określenie aktor charakterystyczny zostało stworzone właśnie dla niego. Jest to sytuacja o tyle zabawna, że osoby nawet niezainteresowane kinem z pewnością go kojarzą, choć mogą nie pamiętać jego nazwiska. Quentin Tarantino, bracia Coen, Tim Burton, Jim Jarmusch. Nie, nie, to nie lista najlepszych reżyserów XXI wieku, to lista reżyserów, u których Steve Buscemi występował. Takie role jak Pan Różowy we Wściekłych Psach czy Carl z Fargo zostaną z nami na zawsze. W 2010 roku aktor miał również szansę sprawdzić się na pierwszym planie w serialu Boardwalk Empire i wyszedł z tej sytuacji obronną ręką, tworząc jedną z lepszych ról w swoim dorobku. Biorąc to wszystko pod uwagę, naprawdę dziwić może fakt, iż Steve Buscemi na swoim koncie nie ma nie tylko Oskara, ale i nawet pojedynczej nominacji do tejże nagrody. Całe szczęście aktor nie zwalnia tempa, a filmy z nim wciąż ukazują się w niewielkich odstępach czasu.
Howdy do, fellow kids.
Kolejny aktor obdarzony nietuzinkową urodą, o twarzy naznaczonej demonicznymi rysami. W parze z diabelską aparycją idzie też diabelski talent. Aż trudno uwierzyć, że to właśnie jemu przyszło odegrać rolę Jezusa. Ale to nie jedyne jego wcielenie godne wyróżnienia. Tych w karierze Dafoe znajdziemy na pęczki. Zielony Goblin w Spider-Manie, Paul Smecker w Świętych z Bostonu czy sierżant Elias w Plutonie. A to tylko czubek góry lodowej, który jednak świetnie obrazuje, jak zróżnicowane postacie potrafi odgrywać aktor. Lista uznanych reżyserów, z którymi współpracował, również jest bardzo długa. Żeby wspomnieć jedynie takie nazwiska jak Martin Scorsese, David Lynch, Alan Parker czy Oliver Stone. Zresztą za rolę u tego ostatniego dostał swoją pierwszą oscarową nominację, a tych łącznie było 4. W 1987 za drugoplanowy występ w Plutonie. Wtedy jednak przegrał z Michaelem Caine'em i jego rolą w Hanie i jej siostrach. Czy słusznie? Można polemizować, ale stawka była wtedy dosyć wyrównana. Jeśli nie Caine czy Dafoe, równie dobrze nagrodę mógłby zgarnąć Tom Berenger, również za Pluton, gdzie stworzył zupełne przeciwieństwo kreacji Dafoe. Kolejna nominacja przyszła po 14 latach, raz jeszcze za rolę drugoplanową, tym razem w Cieniu Wampira. Aktor raz jeszcze musiał obejść się smakiem, tym razem na rzecz Benicio del Toro, występującemu w filmie Traffic. I choć obie te role są naprawdę godne uwagi, moim zdaniem Oscar należał się Joaquinowi Phoenixowi za Gladiatora.
Po jeszcze dłuższej, bo 17-letniej przerwie, Dafoe otrzymał trzecią nominację za rolę drugoplanową w projekcie Floryda. Słusznie jednak statuetkę w tym roku zgarnął inny latami niedoceniany aktor, czyli Sam Rockwell, grający w Trzech billboardach za Ebbing. Rok później, w 2019, otrzymał pierwszą nominację za rolę pierwszoplanową w filmie Van Gogh u bram wieczności. Rola, choć zdecydowanie oscarowa, nie podołała silnej konkurencji w postaci Ramiego Maleka i jego fenomenalnej wersji Freddiego Mercury'ego. I na chwilę obecną to tyle, chociaż sądząc po formie, jaką ostatnimi czasy prezentuje, mam tu na myśli chociażby Tommaso czy Latarnika, Oscar jest na wyciągnięcie ręki.
Let Neptune strike ye dead, Winslow! Hark! Hark!
Tak, tak. Nasz stary, dobry, poczciwy Samuel motherfucking L. Jackson wciąż nie ma na swoim koncie Oskara. Ba, mało tego, w swojej długiej, bo trwającej niemal 50 lat karierze dostał jedynie jedną nominację do tej nagrody, a było to w 1995 za rolę drugoplanową w Pulp Fiction. Wygrał wtedy Martin Landau za wcielenie się w innego aktora Bele Lugosiego w filmie Ed Wood. I w sumie szkoda, bo choć była to świetna rola, to dziś po latach to postać Jacksona wciąż funkcjonuje w popkulturze i na stałe wryła się już w głowy zjadaczy popcornu. Podobnie zresztą jak Mace Windu czy Nick Fury. Aktor ten ma na koncie wiele występów w mniej lub bardziej udanych produkcjach. Zresztą tempo jego pracy jest zatrważające. Praktycznie rok w rok otrzymujemy po dwie, trzy produkcje z jego udziałem, a czasami i więcej. I może właśnie to jest powodem braku jego obecności wśród nominowanych. Z jednej strony wspaniałe, pełne ciężaru role, z drugiej występy w gniotach pokroju węży w samolocie. Najlepsze z jego ról to zdecydowanie te pod okiem Quentina Tarantino, choć udało mu się stworzyć również kilka niezapomnianych postaci u innych reżyserów. Jest to najstarszy z aktorów w zestawieniu, bo mający już 72 lata, ale jeszcze nic straconego. Pozostaje mi trzymać za niego kciuki.
Enough is enough! I have had it with these motherfucking snakes on this motherfucking plane. Everybody strap in. I'm about to open some fucking windows.
Absolutny ulubieniec publiczności. Jeszcze nie trafiłem na osobę, która by za nim nie przepadała. A wynikać to może najzwyczajniej w świecie z fenomenalnych umiejętności aktorskich i ciekawego doboru ról. Występy uznanych reżyserów są. Wszakże na stałe wręcz związał się z Christopherem Nolanem, regularnie pojawiając się w jego produkcjach. Ponadto współpraca z Alejandro Gonzalezem Inarritu i Nicolasem Windingiem Refnem, gdzie w obu przypadkach dostarczył totalnie różnych od siebie i wartych Oscara ról. Nie boi się też luźniejszego formatu, stąd możemy go oglądać chociażby w Rock'n'Rolli Guya Ritchiego. Ale nie stroni również od mniejszych kameralnych historii, patrz niesamowity Locke, gdzie przez cały film oglądamy głównie Toma gadającego przez telefon, a nie ma możliwości pojawienia się nudy. Świetna rzecz. Mówiąc o Tomie Hardym, można mówić o mniej udanych filmach, ale nigdy o złych rolach. Każdy z jego występów coś w sobie ma i warto nawet te słabsze produkcje obejrzeć tylko i wyłącznie dla niego. Co do samych Oscarów, tych oczywiście jeszcze nie ma, nominacja zaś była zaledwie jedna. W 2016 roku Tom został nominowany za rolę drugoplanową w Zjawie i przegrał z Markiem Rylancem grającym w Moście Szpiegów. Stawka w tamtym roku była dość wyrównana, jednak wydaje mi się, że to Hardemu należała się statuetka. Biorąc jednak pod uwagę jego niezmierzone pokłady talentu i charyzmy, nieraz przyjdzie mi jeszcze oglądać tego aktora zasłużenie odbierającego swojego Złotego Rycerza.
A shootout, right, is a fucking shootout! Like a Western. Wankers.
Jeszcze nie tak dawno na czele takiej listy znajdowałby się Leonardo DiCaprio czy Brad Pitt. Sytuacja ta na szczęście uległa zmianie. Mam nadzieję, że za parę lat, jeśli ponownie podejmę się tego tematu, również będę mógł skreślić kilka pozycji znajdujących się w powyższym zestawieniu. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że temat nie został wyczerpany i chętnie poznam wasze typy. Który aktor według was zasługuje na Oscara, a wciąż nie znajduje się w jego posiadaniu? Zapraszam do komentowania. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, gorąco do tego zachęcam. To był kanał Dziesiąta Muza. Do usłyszenia.